Cześć! Witaj w kolejnym filmie z serii Top dziesięć zadań z matury podstawowej. Dzisiejszym tematem funkcja kwadratowa. Pamiętaj, że zanim sprawdzisz odpowiedzi, spróbuj rozwiązać zadania samodzielnie. Zaczynamy! Funkcja kwadratowa f określona wzorem f od x równa się minus dwa razy x plus jeden razy x minus trzy jest malejąca w przedziale. Pamiętaj, że tutaj mamy do czynienia z funkcją kwadratową w postaci iloczynowej. To znaczy, że możemy z tego wzoru odczytać miejsca zerowe. Zatem pierwszym miejscem zerowym jest liczba, która podstawiona pod x zeruje nam pierwszy nawias, czyli pierwszym miejscem zerowym x jeden jest minus jeden. Jaka liczba jest drugim miejscem zerowym, czyli co podstawione pod ten x zeruje nam drugi nawias? Drugim miejscem zerowym jest liczba trzy. Zatem zobacz, tutaj dzięki temu możemy określić wierzchołek, a w zasadzie P wierzchołka, czyli współrzędną x-ową wierzchołka. P możemy policzyć ze wzoru x jeden plus x dwa na dwa, czyli jako średnia arytmetyczna miejsc zerowych. Tutaj podstawiamy minus jeden plus trzy na dwa, czyli dwa na dwa, a to jest jeden. Po co liczyliśmy P? Skoro nasza funkcja jest przedstawiona jako parabola, która ma ramiona skierowane w dół, dlatego że a jest ujemne, P jest tutaj, czyli tutaj jest jeden, więc możemy teraz sprawdzić, w którym przedziale funkcja jest malejąca. Badamy funkcję od lewej do prawej, tutaj funkcja rośnie, a tu funkcja maleje. Zatem możemy <clears throat> odczytać, że funkcja maleje dla x należącego od jedynki do plus nieskończoności. Zatem prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A. Funkcja kwadratowa jest określona wzorem f od x równa się minus dwa razy x plus trzy razy x minus pięć. Liczby x jeden i x dwa są różnymi miejscami zerowymi funkcji f. Zatem i tutaj musimy znaleźć sumę tych miejsc zerowych. Tak jak w poprzednim zadaniu, tutaj też mamy podaną funkcję w postaci iloczynowej. To znaczy, że miejsca zerowe możemy odczytać jako x, które zerują nam poszczególne nawiasy. Pierwszy nawias zeruje nam x jeden równy minus trzy, bo jeśli podstawimy tutaj minus trzy, no to minus trzy plus trzy daje zero. Tak samo szukamy tutaj tego miejsca zerowego. Tutaj miejscem zerowym jest pięć, bo pięć minus pięć daje zero. Zatem teraz możemy znaleźć sumę, czyli minus trzy plus pięć to jest dwa, zatem prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C.
Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f od x równa się ax do kwadratu plus bx plus c, której miejsca zerowe to minus trzy i jeden. Współczynnik c we wzorze funkcji f jest równy. Tutaj mamy podaną funkcję kwadratową w postaci ogólnej. Pamiętaj, że jeśli mamy postać ogólną, to c to jest punkt przecięcia z osią O Y, czyli dokładnie zero c to jest punkt, w którym funkcja przecina oś O Y. Z wykresu widzimy, że punktem, w którym przecina parabola oś O Y, jest punkt zero c, czyli zero, trzy. Zatem c we wzorze to jest trzy. Odpowiedź C. Na rysunku przedstawiony jest fragment paraboli będącej wykresem funkcji kwadratowej f. Wierzchołkiem tej paraboli jest punkt W równy jeden, dziewięć. Liczby minus dwa i cztery to miejsce zerowe funkcji f. Zbiorem wartości funkcji f jest przedział. Pamiętaj, że zbiór wartości to cień, który rzuca nasz wykres, czyli nasza parabola, na oś y. Tutaj cień, który rzuca parabola na oś y, zaczyna się w minus nieskończoności, a kończy się tutaj na dziewiątce, przy czym dziewiątka należy do tego zbioru wartości, bo tutaj mamy wierzchołek. Zatem zbiorem wartości jest przedział od minus nieskończoności do dziewiątki włącznie. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. Funkcja kwadratowa określona jest wzorem f od x równa się x do kwadratu plus x plus c. Jeżeli wartość funkcji dla argumentu trzy jest równa cztery, to wartość funkcji dla argumentu jeden ile jest równa? Zauważ, że tutaj mamy podany tak naprawdę punkt, dlatego że tutaj mamy x, a tutaj mamy y. Wiemy, że punkt trzy, cztery należy do wykresu funkcji. Tutaj mamy wzór funkcji w postaci ogólnej. Pod ten wzór możemy właśnie podstawić punkt, który do niego należy. To jest x, to jest y. Pamiętaj, że f od x to jest inaczej y. Zatem mamy cztery równa się trzy do kwadratu plus trzy plus c. Mamy cztery równa się dziewięć plus trzy plus c. Zatem cztery równa się dwanaście plus c. Możemy równanie zamienić stronami. Przenosimy dwunastkę ze zmianą znaku na prawą stronę równania, czyli c równa się minus osiem. Teraz możemy c podstawić tutaj do wzoru funkcji, czyli f od x równa się x do kwadratu plus x minus osiem. No i teraz policzymy wartość funkcji dla argumentu jeden, czyli pod wszystkie x tutaj podstawimy jedynkę. Zatem f od jeden równa się jeden do kwadratu plus jeden minus osiem, jeden do kwadratu to jeden, jeden plus jeden to dwa, minus osiem to jest minus sześć. Zatem wartość funkcji dla argumentu jeden wynosi minus sześć. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f. Funkcja f jest określona wzorem. Zauważ, że nasza parabola ma ramiona skierowane w dół, zatem a musi być liczbą ujemną. Tutaj odpowiedzi mamy podane w postaci iloczynowej, zatem a jest przed nawiasami. Możliwą odpowiedzią jest odpowiedź C oraz D, ponieważ tutaj właśnie a jest ujemne. Teraz znajdziemy miejsca zerowe. Zauważ, że pierwszym miejscem zerowym jest liczba minus jeden i drugim miejscem zerowym jest liczba trzy, bo to właśnie one przecinają oś O Y. W którym, w której odpowiedzi C czy D miejscami zerowymi jest minus jeden i trzy. Tam, gdzie podstawione pod x zerują nam nawiasy. Zauważ, że tutaj, jeśli podstawimy trójkę, no to trzy plus trzy nie zeruje nam tego nawiasu. Ale jeśli tutaj podstawimy trzy, to trzy minus trzy zeruje nam ten nawias. A jeśli tutaj podstawimy minus jeden, to plus jeden też da nam zero. Zatem prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. Rozwiąż nierówność dwa x do kwadratu minus siedem x plus pięć większe bądź równe zero. Tutaj mamy postać ogólną funkcji kwadratowej, więc możemy wyznaczyć współczynniki a, który jest równy dwa, b, co stoi przy x, równa się minus siedem i c jako wyraz wolny jest równy pięć. Teraz liczymy deltę ze wzoru b do kwadratu minus cztery razy a razy c, czyli minus siedem do kwadratu minus cztery razy dwa razy pięć, minus siedem do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć, minus czterdzieści równa się dziewięć, czyli delta jest dodatnia. Jeśli delta jest dodatnia, to liczymy pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dziewięciu, wynosi on trzy. Teraz liczymy miejsca zerowe x jeden, x dwa ze wzoru minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a i drugie miejsce zerowe liczymy ze wzoru minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. Podstawiamy do wzoru. Mamy minus b, czyli minus minus siedem plus trzy przez dwa razy dwa. Dwa minusy dają nam plus, czyli siedem plus trzy to jest dziesięć. Przez cztery możemy skrócić przez dwa, czyli otrzymujemy pięć drugich. W drugim miejscu zerowym mamy minus minus siedem Minus trzy przez dwa razy dwa. Tutaj mamy siedem minus trzy to jest cztery, na cztery to jest równe jeden. Czyli pierwsze miejsce zerowe to jest dwa i jedna druga po wyłączeniu całości, a drugie miejsce zerowe to jest jeden. Pamiętaj, że na tym nie kończymy rozwiązania nierówności. Rysujemy sobie pomocniczo oś liczbową, zaznaczamy na niej miejsca zerowe. No i teraz przeprowadzamy parabolę. Skoro a jest dodatnie, więc parabola jest skierowana ramionami do góry, mamy zaznaczyć obszar większy bądź równy zero, czyli na pewno miejsca zerowe będą należeć do rozwiązania, a część paraboli, która jest nad osią, czyli jest większa bądź równa zero, to ta część paraboli. Zatem odpowiedź to są wszystkie x należące od minus nieskończoności do jedynki włącznie, bo kółeczko było zamalowane, o, e, suma od dwójki i jednej drugiej do plus nieskończoności. Dane są funkcje liniowe f od x równy x minus dwa oraz g od x równy x plus cztery określone dla wszystkich liczb rzeczywistych x. Wskaż, który z poniższych wykresów jest wykresem funkcji h od x równy f od x razy g od x. No i tutaj musimy najpierw stworzyć ten nasz wzór funkcji f od x, sko-, h od x, skoro to jest f od x, czyli x minus dwa razy g od x, czyli to będzie x plus cztery. I to jest wzór funkcji h, czyli to jest funkcja kwadratowa w postaci iloczynowej. Zauważ, że tutaj a jest niewidzialne i wynosi jeden, a skoro a jest dodatnie, to parabola jest skierowana ramionami do góry, czyli możliwa odpowiedź to odpowiedź A lub C. Ale musimy jeszcze znaleźć miejsca zerowe. Pierwsze miejsce zerowe wynosi dwa, bo dwójka zeruje nam pierwszy nawias i drugie miejsce zerowe to jest minus cztery, bo minus cztery zeruje nam drugi nawias. Czyli spośród odpowiedzi A i C wybieramy odpowiedź A, ponieważ tutaj miejscami zerowymi jest minus cztery oraz dwa. Zatem A to jest prawidłowa odpowiedź. Do zbioru rozwiązań nierówności x minus dwa razy x plus trzy mniejsze od zera należy liczba. I tutaj zobacz, znowu mamy funkcję kwadratową w postaci iloczynowej. Miejscem zerowym pierwszym jest dwójka, bo dwójka zeruje pierwszy nawias, a drugim miejscem zerowym jest minus trzy, ponieważ minus trzy zeruje drugi nawias. A jest niewidzialne, wynosi jeden, zatem możemy naszą Nierówność kwadratową zilustrować w ten sposób, że tutaj zaznaczymy pierwsze miejsce zerowe, tutaj drugie, parabola jest skierowana ramionami do góry, tutaj miejsca zerowe nie należą do rozwiązania, stąd kółeczka są puste i rozwiązaniem jest obszar mniejszy od zera, czyli ta część paraboli, która jest pod osią. Czyli tutaj nasze, nasze rozwiązania należą do tego przedziału od minus trzech do dwóch. Zatem która z tych liczb podanych w odpowiedzi A, B, C i D należy do tego przedziału? Minus dziewiątka, dziewiątka nie należy, siódemka też nie należy, czwórka też nie należy, ale jedynka jest w tym przedziale. Zatem prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. Wykresem funkcji kwadratowej f od x równa się minus trzy x do kwadratu plus trzy jest parabola o wierzchołku w punkcie. Zauważ, że to może być postać kanoniczna, która nam podaje właśnie wierzchołek funkcji kwadratowej. Pamiętaj, że postać kanoniczna funkcji kwadratowej to f od x równa się ax minus p do kwadratu plus q, czyli zauważ, że w naszym przypadku p wynosi zero, a q wynosi trzy. Dlaczego? No bo naszą funkcję tutaj tą podaną w poleceniu możemy zapisać jako minus trzy x minus zero do kwadratu plus trzy, czyli p wynosi zero, a q wynosi trzy. Zatem wierzchołek jest w punkcie zero, trzy. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B.